Witaj, śmiertelniku! Nie zapomnij, by po obejrzeniu tegoż materiału pozostawić znak swego uznania w formie podniesionej dłoni. Nie omieszkam wspomnieć o tym memu wszechpotężnemu ojcu Odynowi, a wówczas błogosławieństwo Asgardu spłynie na ciebie niczym złoty deszcz chwały.
Pod względem wyglądu i budowy anatomicznej Asgardczycy, zwani również często Asami, są bardzo podobni do ludzi, ale szczegółowe badania ich genetyki ujawniają istotne różnice. Skóra i kości Asów wydają się być w przybliżeniu trzykrotnie gęstsze niż u ludzi, co daje przeciętnym Asom siłę znacznie przewyższającą ludzką. Dla przeciętnych, niczym nie wyróżniających się Asów jej poziom wynosi odpowiednio 25 ton dla asgardzkiej bogini oraz 30 ton dla asgardzkiego boga. Oczywiście, tak jak w przypadku ludzi, Asowie również mogą wybijać się ponad przeciętną skalę i mieć nieco więcej krzepy. Przykładowo Roughhouse, jeden z przeciwników Wolverina, jest Asgardczykiem, ale jego siła szacowana jest na co najmniej 50 ton. O wiele gęstsza struktura mięśni i szkieletu u Asgardczyków zwiększa nie tylko ich siłę, ale także daje im znacznie większą odporność na obrażenia. Przeciętni mieszkańcy Asgardu są w stanie wytrzymać potężne obrażenia fizyczne, bardzo wysokie i niskie skoki temperatur i ciśnienia oraz upadki z dużych wysokości. Ciekawostką jest, że podczas oblężenia Asgardu, który znajdował się wówczas na ziemi, Norman Osborn, który przeprowadzał ten atak, chcąc wzmocnić morale swoich ludzi, stwierdził, że zwykli Asgardczycy są porównywalnej wytrzymałości co Spider-Man. Wydaje się jednak, że słów Osborna nie można w 100% traktować jako wiarygodnego źródła. Po pierwsze dlatego, że był on niezwykle wyrachowanym człowiekiem i istnieje szansa, że powiedział te słowa jedynie po to, aby jego ludzie nie dezertowali w obawie przed potęgą asów, a po drugie Osborn od zawsze miał obsesję na punkcie Spidermana, któremu niejednokrotnie umniejszał i którym gardził. Możliwe, że porównując zwykłych Asgardczyków do pająka, chciał w ten sposób zdeprecjonować ich możliwości przetrwania. Tak czy inaczej uważam, że Asgardczycy są odrobinę wytrzymalsi i silniejsi od Spidermana, ale za to wolniejsi i znacznie mniej zwinni. Warto tutaj jednak nadmienić, że mimo wszystko zwinność, szybkość i refleks są u nich na zdecydowanie wyższym poziomie niż u ludzi. Prawdopodobnie zwykli Asgardczycy nie są jednak kuloodporni, chociaż pociski mniejszego kalibru zranią ich o wiele mniej niż zwykłych ludzi i będą oni w stanie przetrwać tego typu obrażenia. Gdy w starszych komiksach o Thorze wojów trzech walczyło na ziemi, kuloodporność nie była im przypisywana, a pociski często przyjmowali oni na swoje mocarne zbroje. W tych trzech komiksach o Thorze Mieliśmy sytuację, gdy Hogun Posępny został bardzo ciężko zraniony przez serię pocisków z karabinów i potrzebna była mu operacja. Hogun jest nieznacznie silniejszy od przeciętnego Asgardczyka, gdyż jest w stanie unieść ponad głowę 35 ton, natomiast jego wytrzymałość jest w tym przypadku zbliżona do normalnych asów. Co ciekawe, zwykli Asgardczycy mogą przeżyć wyrwanie serca, jeżeli po kilku minutach zostanie ono ponownie przywrócone na swoje miejsce. Asowie posiadają także naturalną zdolność przyspieszonej regeneracji oraz są odporni na większość znanych chorób, w tym na wszystkie choroby odkryte na Ziemi. Uleczenie cięć nakłuć zajmuje im zwykle kilka godzin, natomiast złamane kończyny mogą goić się przez parę dni. Kondycja asów także jest proporcjonalnie wyższa od ludzkiej, co jest spowodowane tym, że ich mięśnie wytwarzają znacznie mniejszą ilość toksyn. Asgardczycy uznawani są za nieśmiertelnych, ale jest to tylko po części prawdą. Wykazują oni genetyczne predyspozycje do dłuższego życia dzięki zmniejszonemu procesowi degeneracji komórek, a czynnik ten jest jeszcze dodatkowo wzmocniony konsumpcją złotych jabłek Idun, mistycznych owoców zaczarowanych przez asgardzką boginię nieśmiertelności. Co ciekawe, od momentu narodzin Asgardczycy dojrzewają w normalnym tempie aż do osiągnięcia dorosłości i dopiero od tego momentu proces starzenia zaczyna u nich znacznie, znacznie spowalniać. Wiecie, ja bardzo lubię operować konkretnymi informacjami i chciałbym wam powiedzieć dokładnie, jaka jest długość życia przeciętnego Asgardczyka, jednak w komiksach Marvela nie jest to jasno wyjaśnione i zależy głównie od podejścia danego pisarza. Myślę jednak, że spokojnie można założyć, że przeciętni bogowie z Asgardu żyją w komiksach minimum tysiące lat. Komórki w ciałach Asgardczyków zdają się posiadać zwiększoną zdolność do przetwarzania wyższych form energii, obdarzając wielu z nich mocami takimi jak projekcja energii czy manipulacja żywiołami. Natura tej wyższej energii pozostaje jednak enigmatyczna i jest często klasyfikowana jako kosmiczna lub mistyczna z racji tego, że jest bardzo ciężka do zbadania w sposób czysto naukowy. Oczywiście zdolności wielu zwyczajnych Asgardczyków są na tym polu mocno ograniczone, jednak każdy z asów dysponuje nawet niewielkim, ale jednak potencjałem do manipulacji magią. Jak wspomniał kiedyś dr Doom, każdy Asgardczyk ma w sobie iskrę mocy Odyna. Czarna Pantera i jego naukowcy wierzą, że wszelkie magiczne zjawiska panujące w Asgardzie da się lub będzie się dało sklasyfikować jako naukowe, jednak na ten moment większość aspektów istnienia Asgardu wciąż pozostaje Wielką tajemnicą nawet dla tak zaawansowanego technologicznie kraju, jakim jest Wakanda. Na sam koniec dodam jeszcze, że Asowie są nieco osłabieni poza Asgardem, ponieważ ich moce są w dużej mierze powiązane z mistyczną energią tej krainy. Oczywiście nie tracą oni całkowicie swojej potęgi, ale jak widzieliśmy w komiksach, ich magia zdaje się być słabsza, a także są oni bardziej podatni na obrażenia. Doskonale ukazuje to 598 numer Thora, podczas którego Królestwo Asgardu znajdowało się na ziemi. Dwóch asgardzkich wojowników stoczyło ze sobą pojedynek, który zakończył się śmiercią jednego z nich. Zwycięski As był jednak bardzo zaskoczony i nie rozumiał, dlaczego jego przeciwnik zginął. Dopiero Balder wytłumaczył zebranym wokół, że gdy przebywają oni w Midgardzie, dotyk śmiertelności oddziałuje na nich mocniej. Podsumowując, chociaż zwykłym Asgardczykom bardzo daleko do potęgi Thora czy Odyna, to na tle pozostałych ras są oni bardzo potężnymi istotami. Cała ich kultura koncentruje się wokół honoru, męstwa i obrony swojego królestwa, przez co znakomita większość z nich posiada niemałe umiejętności zarówno w walce wręcz, jak i przy pomocy broni białej. Łącząc to z ich bardzo wysokim poziomem atrybutów fizycznych, ogromnym doświadczeniem wynikającym z długowieczności, szeroko pojętym potencjałem magicznym oraz oczywiście doskonałym uzbrojeniem, które są w stanie przywdziać, gdy zajdzie potrzeba, wyłania nam się obraz mocarnych i niezwykle trudnych do pokonania wojowników. To by było chyba na tyle z mojej strony. Wydaje mi się, że temat jest dosyć szeroki i interesujący, a założę się, że nie wspomniałem jeszcze o wielu innych ciekawych kwestiach, więc jeżeli dysponujecie wiedzą lub jakimiś dodatkowymi informacjami w tym temacie, to zachęcam do podzielenia się nimi w sekcji komentarzy. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym materiale.